Wielki Piątek Kościół katolicki tak układa liturgię, aby poprzez zewnętrzne obrazy, znaki, słowa ukazać absolutne uniżenie Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. Nazywamy to czasem w teologii kenozą Boga, całkowitym oddaniem się, uniżeniem Syna Bożego. Stąd w liturgii obnażony ołtarz, na którym nie ma ani obrusu, ani świec, ani żadnych ozdób. Właściwie w tej liturgii nie ma śpiewów liturgicznych, są śpiewy okolicznościowe. Stąd gest prostracji, czyli leżenia krzyżem kapłana, adoracja krzyża, czyli figury Jezusa rozpiętej na krzyżu. Wszystkie te zewnętrzne znaki Wielkiego Piątku mają nam uświadomić prawdę o całkowitym uniżeniu się Boga, o tym, że Bóg nieskończony wszedł na świat człowieka właśnie poprzez gest uniżenia. I to wszystko dokonuje się w Jezusie Chrystusie. Bez przyjęcia, jak wiemy, tajemnicy wcielenia, którą tak pięknie staramy się przeżywać w czasie Bożego Narodzenia, nigdy nie przyjmiemy prawdy o realnej, naprawdę realnej śmierci Pana Jezusa. Oczywiście ktoś słusznie może zauważyć, że przecież jeśli Chrystus był Bogiem, to Bóg nie może umrzeć. Samo słowo Bóg wyklucza nieistnienie. Bóg jest zawsze. Bóg nie ma ani początku, ani końca. Boga nikt nie stworzył, ani Boga nikt nie pokona. Na tym polega istota słowa Bóg. To jest ktoś, coś całkowicie nieogarnione, nieskończone, wieczne, trwające, istniejące zawsze i wszędzie. To prawda. Ale my właśnie w katolicyzmie wyznajemy, że Chrystus w jednej osobie, w sposób niepojęty, łączy dwie natury. Jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem.
Dlatego dramatyczne wołanie z krzyża Eli, Eli, lama sabachthani, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, jest wołaniem prawdziwie umierającego człowieka. Człowieka, który zapada się w śmierć z całym dramatem, z całym lękiem, z całą niewyobrażalną dla nas żyjących świadomością odchodzenia z tego świata. Póki żyjemy na tym świecie, nigdy sobie tego nie uzmysłowimy. To jest niewyobrażalne. Karl Jaspers, niemiecki myśliciel, powiedział, że perspektywa śmierci wprowadza w nasze życie coś, co nigdy nie da się oswoić. Nigdy nie da się wcielić w to, co już wiem. Śmierć jest radykalnie obca. Jest nieusuwalną różnicą, pęknięciem, czegoś, czego nie da się już skleić, nie da się cofnąć, nie da się przerzucić żadnej kładki pomiędzy życiem a tym, że ktoś umarł. Żadnego mostu. Rozumie to każdy, kto przeżył śmierć bliskiej, kochanej osoby, szczególnie śmierć niespodziewaną, tragiczną. Nie można współdzielić śmierci. I to właśnie w wierze katolickiej jest wyjątkowe. My to właśnie wyznajemy, że Pan Jezus całkowicie, jako człowiek, wchodzi w człowieczość śmierci. Przyjmuje na siebie gorzki owoc grzechu pierworodnego, bo śmierć jest skutkiem grzechu ludzkości. I tylko w ten sposób, poprzez wcielenie, mękę, śmierć i zmartwychwstanie, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, Chrystus, może dokonać pokonania najgorszego, najbardziej dramatycznego skutku grzechu, jakim jest śmierć każdego człowieka. Każdy człowiek umiera. Nic na to nie można poradzić. I na tym właśnie polega dramat grzechu pierworodnego. Przez winę pierwszych rodziców, jak to słyszeliśmy w kolekcie, która rozpoczęła nasze liturgiczne spotkanie, przez pierwszy grzech Adama i Ewy, wszyscy synowie i córki Adama niosą w sobie skazę grzechu i skazę śmierci.
A zatem Adam, skazany w raju na śmierć, może zostać uratowany tylko przez nowego Adama, prawdziwego człowieka, i wyzwolony przez Chrystusa, który musi umrzeć, aby zejść do otchłani śmierci, pokonać ją i zmartwychwstać. Na tym polega wielka, tajemnicza, misteryjna opowieść Triduum Paschalnego. Trzy dni Paschy, przechodzenia od śmierci, lęku, ciemności do życia, radości, nadziei i światła. Jezus zatem, Syn Boży, w którego wierzymy, uniżył się całkowicie. I ta liturgia właśnie o tym mówi i na tym dzisiaj się skupiamy. Dotknął wszystkiego, co ludzkie, żeby pokazać, że wyszedł do człowieka, żeby spotkać człowieka tam, gdzie człowiek się schował, gdzie człowiek się schronił, gdzie człowiek się zapadł w skończoności, w ciemności, w śmierci. Jeśli przeżywamy dziś tę liturgię, to właśnie po to, aby te ascetyczne, ogołacające znaki poprowadziły nas do zobaczenia obrazu, obnażenia, odarcia, że Bóg dotknął skończoności. Nieskończony Bóg dotknął skończoności. Wieczny Bóg dotknął tego, co doczesne. Bóg, który jest poza czasem i przestrzenią, zaistniał w czasie i przestrzeni, aby spotkać mnie, syna Adama i Ewy. I to jest fundament naszej wiary. Bez tego nie ma katolickiego myślenia. Wszystko inne jest próbą opowiedzenia tej prawdy. Wcielenie, męka, śmierć i zmartwychwstanie. Kościół rodzi się właśnie z tego, z dotknięcia tej prawdy. Chcemy przechodzić od tego, co skończone, z ciemności, ze śmierci, do tego, co nieskończone, do tego, co przekracza doczesność. Jeśli Bóg wykonał podróż, Pascha, przejście od nieskończoności do skończoności, to po to, żebym ja, ale już aktem własnej woli, na tym polega wolność człowieka, zdecydował się na podróż w stronę Boga, czyli z mojej skończoności do Jego nieskończoności.
To Chrystus jest tym pośrednikiem. Dlatego cytujemy wielokrotnie w Wielkim Poście list do Hebrajczyków. Nie ma innego pośrednika, nie ma innej bramy, nie ma innego mostu, nie ma innego miejsca dotknięcia. Jest nim tylko Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. On, ktoś absolutnie nieskończony i wieczny, stał się skończony i czasowy, abym ja, skończony i czasowy, mógł w nim dotknąć nieskończoności. On pokazał mi drogę od tego, co jest umarłe, do tego, co żyjące, od tego, co jest ciemnością, do tego, co jest światłem. On stał się człowiekiem, chociaż był Bogiem, abym ja mógł dokonać odwrotnej drogi, od człowieczeństwa do przebóstwienia, do zrozumienia, że ja mam stawać się do Boga podobnym. Mam stać się dzieckiem Bożym, nie sługą Bożym, nie niewolnikiem Bożym, nie wyrobnikiem Bożym, ale dzieckiem Bożym, dziedzicem. Dlatego tak mocno akcentuje to święty Paweł. W Chrystusie nie jesteście już niewolnikami i sługami. W Chrystusie jesteście dziećmi, a dzieci dziedziczą. Dzieci w momencie, w którym dokonuje się testament, dziedziczą to, co jest ojca. I Paweł mówi, musi najpierw dokonać się śmierć tego, co dał, który dał testament, bo wtedy następuje dziedziczenie. Dlatego część Pisma Świętego, na której zbudowana jest nasza wiara, nazywamy Nowym Testamentem. To jest nowe przymierze. W tym przymierzu jesteśmy dziećmi. Jego ciało umęczone, złożone do grobu, zmartwychwstanie, sprawiając, że ci, którzy byli daleko, dzięki Niemu mogą być blisko. Ci, którzy byli w ciemnościach, mogą otrzymać światło. Ci, którzy byli nawet największymi grzesznikami, największymi, jeśli wyznają, że Jezus jest Panem, będą oczyszczeni i staną się dziećmi i dziedzicami. To jest dobra nowina, która właśnie w Triduum Paschalnym przenika wszystkie znaki liturgiczne, gesty i słowa, które razem przeżywamy.
Niech zatem dynamika tej liturgii, w którą za chwilkę wejdziemy, pozwoli nam zrozumieć, że my jesteśmy do tego aktywnie zaproszeni. Za chwilę, uświadamiając sobie posłannictwo Syna Bożego, pomodlimy się za wszystkich ludzi, wszystkich. Nie chcemy wyłączyć nikogo, ponieważ rozumiemy, że odkupienie w Jezusie jest uniwersalne, dotyka każdego. Za chwilę oddamy cześć Krzyżowi jako znakowi naszego zbawienia, a potem nakarmimy się Jego żywym ciałem w Eucharystii. Potem będziemy trwać przy Grobie Pańskim, rozważając dziś wieczorem i jutro przez całą sobotę prawdę bardzo trudną, którą w każdej niedzieli wyznajemy w składzie apostolskim, że Chrystus po śmierci zstąpił do piekieł i nawet umarłym zaniósł dobrą nowinę o zbawieniu, wyprowadzając prawych umarłych z niewoli śmierci ku radości raju. Do tego zaprasza nas dzisiaj liturgia, do głębokiej refleksji nad naszymi tajemnicami wiary. Amen.